Nie było to przy pożegnaniu. Nie było to podczas ostatniej rozmowy, ani wtedy, gdy odwróciłeś plecy. To było później. To było niespodziewane. Ta osoba usłyszała twój śmiech i odruchowo prawie się uśmiechnęła, prawie uwierzyła, że wciąż jest z nią, prawie odpowiedziała, ale to nie było z nią. A tam, w tej chwili niemal niewidocznej, ta osoba zrozumiała wszystko. Zrozumiała, że twój śmiech pozostał taki sam, ale miejsce, w którym spoczywał, już nie było takie samo. To nie było z nią. To nie było dla niej. To nawet nie było blisko. Dźwięk był wyraźny, znajomy, ciepły, ale przeszywał jak rana. Bo pamiętać o tym, co było, jest znacznie bardziej okrutne niż zaakceptować to, co nigdy nie będzie. Ta osoba nie upadła, nie płakała, nie prosiła o powrót, ale zamilkła. Bo dźwięk twojej radości w innym miejscu krzyczy głośniej niż jakakolwiek nieobecność. Ta osoba zrozumiała, że straciła ciebie nie wtedy, gdy odszedłeś, ale gdy twój śmiech przestał jej szukać, to tam, w tej chwili, gdy nikt nie zwraca na to uwagi, gdy świat wciąż się kręci, jakby nic się nie stało, ale dla tej osoby wszystko zamiera. Ona słyszy twój śmiech, nie dlatego, że cię szukała, ale ponieważ uciekłeś w dźwięku, w najprostszy sposób, najbardziej niezamierzony, najbardziej spontaniczny. Ten dźwięk, który zna, który był przystanią, który był odpowiedzią, który był tajnym kodem między dwoma światami. Teraz już nim nie jest. I nie chodzi tylko o śmiech. To odruchowe zgięcie jej ciała, które też chce się uśmiechnąć. To pierś próbująca biec w kierunku czegoś, co już było domem. To myśl, która prawie mówi: patrz, on tam jest. Ale go nie ma, bo ciebie już nie ma. Nie w ten sposób jak kiedyś, nie w tamtym miejscu, nie tam, gdzie nadal cię w ciszy szuka. Ta osoba zauważa w sposób, którego nie da się uniknąć. Jakby zapomniana część serca otworzyła oczy i powiedziała wyraźnie: skończone. Ale nie z gniewem, nie z żalem, z milczeniem. Bo ponieważ to, co najbardziej boli, to nie to, że słyszysz twój śmiech w innym miejscu. To wiedza, że nadal ma znaczenie. Ma znaczenie dla niej. Ma tak duże znaczenie, że boli. Ma tak duże znaczenie, że paraliżuje. Nie da się udawać, nie da się obejść, nie da się z tym negocjować. Percepcja przychodzi w całości. Jak powolna lawina. Jakby każde wspomnienie twojego śmiechu znowu zaczynało zalewać wszystko, co próbowała wymazać. I ona pamięta, jak się śmiałaś, patrząc na nią.
Jak momenty, w których wydawałaś ten dźwięk po powiedzeniu czegoś głupiego, tylko po to, aby zobaczyć, jak jej twarz się rozwesela. Ten śmiech był miejscem spotkania. Teraz stał się linią mety. Na drogę, którą przebywa sama. A najgorsze? Ona nadal potrafi to rozpoznać. Słyszy twój śmiech wśród tłumu i wie, że to ty. Bez widzenia twojej twarzy, bez słyszenia twojego imienia, bez potrzeby potwierdzenia. Bo kiedy coś naprawdę zapadło w pamięć, staje się dostrzegalne nawet z daleka. Ta osoba czuje to całym sobą. Na skórze, która już była dotknięta tym dźwiękiem. W pamięci, która próbuje iść dalej, ale potyka się o wszystko, co echem się odbija od ciebie. To nie jest przywiązanie. To jest ślad. To jest znak. To jest rodzaj tęsknoty, która nie prosi o powrót, ale także nie znajduje punktu końcowego. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy kiedykolwiek słyszałeś kogoś się śmiać i serce reagowało, zanim umysł przypomniał sobie, że to już koniec? Jeśli tak, napisz: musiałem to usłyszeć. Ta osoba nie potrafi tego wyjaśnić, ale dostrzega, że twoja nieobecność nadal jest obecna. To dziwne, bo ciało już to zrozumiało. Codzienność się zmieniła. Łóżko ma teraz tylko jedną zajętą stronę. Telefon już nie czeka na wiadomości w nocy. Ale jest coś, co wciąż reaguje. Coś, co upiera się, aby być. To nie jest nadzieja. To jest odbicie. To jest otwarta rana. To dźwięk czegoś, co nie umarło, ale już nie żyje. Percepcja wnika w szczegóły. Ona słyszy twój śmiech. I nagle wszystko w niej milknie. Nie ma widowni, nie ma sceny, nie ma świadka. Tylko ona i to, co nadal czuje. Wtedy zdaje sobie sprawę, i nie jest to pierwszy raz, że nie wie, jak iść dalej, gdy wszystko nadal pulsuje wstecz. Ta osoba stara się pozostać silna, ale są dźwięki, które otwierają szczeliny. I ty o tym wiesz, bo ten śmiech, nawet swobodny, wciąż nosi wspomnienia, wciąż nosi chwile, wciąż nosi to, czego nie powiedzieliście. Są rzeczy, które się nie kończą, bo nie zostały wypowiedziane. Są zakończenia, które nie rozwiązują się kropką. Są milczenia, które są głośniejsze niż jakikolwiek krzyk. A milczenie, które ona odczuwa, zaczyna się we dźwięku twojego śmiechu. Czy kiedykolwiek to przeszedłeś? Tego rodzaju wspomnienie, które nie ostrzega, gdy nadchodzi? Które pojawia się w tonie głosu, na rogu ulicy, w cichej muzyce? Napisz tutaj w komentarzach, to wciąż we mnie żyje. Ta osoba zauważa, że straciła ciebie w dokładnym momencie, gdy twoja radość przestała ją obejmować. I to nie jest ego, to nie jest posiadanie, to nie jest rywalizacja, to tylko suchy ból niebycia częścią lekkości drugiego. Bo śmiech razem to intymność, to ulga, to więź. A kiedy twój śmiech znów zaczął istnieć, ale już nie tak blisko niej, ta osoba zrozumiała.
Ty poszedłeś dalej, nawet bez ogłoszenia, nawet bez rytuału, nawet bez wyjaśnienia, a to boli bardziej niż jakakolwiek kłótnia, bardziej niż jakiekolwiek głośne pożegnanie, bardziej niż jakiekolwiek wyjaśnione oddalenie, bo podążanie w milczeniu, uśmiechając się z daleka, jest jak powiedzenie: to, co było lekkie z tobą, teraz jest lekkie bez ciebie. Ta osoba nosi to w milczeniu, w części serca, gdzie nikt nie widzi i być może nigdy nie zauważysz, być może nigdy nie wyobrazisz sobie, być może nawet nie chcesz wiedzieć, ale to, co w niej żyje, nie umiera łatwo. Nie znika tylko dlatego, że się skończyło. Nie rozprasza się tylko dlatego, że minęło. Śmiech wciąż echem odbija się, a za każdym razem, gdy go słyszy, coraz bardziej dostrzega, ile straciła, lub gorzej, ile wciąż czuje. Czy kiedykolwiek usłyszałeś dźwięk, który wydawał się pochodzić z przeszłości, która wciąż cię zamieszkuje? Skomentuj tutaj. Wciąż pamiętam ten dźwięk. A kiedy ta osoba próbuje zapomnieć, zauważa, że nawet milczenie ma twój głos. To nie tylko śmiech, to sposób, w jaki oddychałeś między żartami. To dźwięk szklanki na blacie po śmiechu. To sposób, w jaki mówiłeś, to nie było aż tak zabawne, masria mimo wszystko. Ta osoba tęskni za rzeczami, o których nawet nie wiedziała, że je zauważa, ale teraz dostrzega. Dostrzega pustkę, jaką twoja nieobecność pozostawiła w detalach. Dostrzega, że, choćby starała się ignorować, całe ciało pamięta. I nie ma tak głośnej muzyki, która by ją rozproszyła. Nie ma nowego baru, który by to zastąpił. Nie ma nowych ludzi, którzy by powtórzyli to, co było twoje. Zostawiłeś coś, czego nikt nie może zająć. I chociaż ta osoba to maskuje, czuje. Czuje, gdy słyszy twój śmiech. Czuje, gdy świat się kręci, ale jej dźwięk wciąż zatrzymuje się na tym, co było. Ta osoba nie chce cię z powrotem. Chce uwolnić się od wspomnienia, które zostawiłeś. I to jest najtrudniejsze do powiedzenia. Bo to nie chodzi o miłość. Chodzi o uwolnienie, o zamknięcie cyklu, który wciąż oddycha, o zerwanie węzła, który wciąż uciska. Ale jak uwolnić kogoś, kto wciąż żyje w dźwięku? Jak wyleczyć coś, co wciąż echem odbija się w sercu? Ta osoba nie ma odpowiedzi, ale ma świadomość i dostrzega każdego dnia, że miłość może się skończyć, ale dźwięk tego, co było, pozostaje. To niewidzialna obecność, przebrana za wspomnienie, wymieszana w głosach, zapachach, fakturach dnia. Nikt o tobie nie mówi, ale ona słyszy. Jakby wspomnienie tworzyło skróty, jakby twoje imię było wpisane w międzylinijki codzienności. Ta osoba nie szuka, ale znajduje, nie wymusza, ale czuje.
I dostrzega z nieznośną klarownością, że problem nie polega na przypominaniu sobie ciebie. Chodzi o to, że wciąż pojawiasz się we wszystkim, co próbuje zacząć na nowo. W próbie śmiechu z innymi, w próbie oddania się nowym rozmowom, w próbie bycia lekkim znowu. Ale twoja nieobecność ma ciężar. A twoja obecność, nawet bez ciała, wciąż zajmuje przestrzeń. Ta osoba nikomu nic nie mówi, nie komentuje, nie okazuje, ale w środku toczy wojnę z echami. I nie dlatego, że chce wrócić, ale dlatego, że nie wie, jak wyjść z miejsca, w którym wciąż mieszkasz w jej sercu. Czy rozumiesz ten rodzaj bólu? Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś pozostaje, nawet po odejściu? Jeśli tak, napisz tutaj, to jest to, co wciąż we mnie mieszka. A to, co najbardziej rani tę osobę, to zauważenie, że ty nic z tego nie dostrzegasz. Podczas gdy ona nosi w sobie dźwięk tego, kim byliście, ty dalej podążasz, śmiejąc się z innymi. Podążając lekko, publikując luźne hasła, jakby nic nie miało znaczenia. A może rzeczywiście nie miało, dla ciebie, ale dla tej osoby to było wszystko. A kiedy cię słyszy, że się śmiejesz, zdaje sobie sprawę, że twoje uzdrowienie nie dotyczyło jej. Nie musiałeś spojrzeć wstecz. Nie musiałeś wyjaśniać. Nie musiałeś rozplątywać węzłów. Po prostu puściłeś. I to uczy wielu rzeczy, ale rani w milczeniu. Bo to, co boli, to nie tylko wiedza o tym, że się skończyło. To zauważenie, że poszedłeś dalej, nie niosąc nic. Ta osoba wciąż nosi. I nie dlatego, że chce, ale dlatego, że nie wie, jak upuścić to, co wciąż tętni. Ta osoba myśli, by ci powiedzieć, ale zdaje sobie sprawę, że to nie przyniesie efektu. Wysłać ci wiadomość, opowiedzieć, co czuje, pokazać ci ten tekst, ale nie robi tego. Bo zdaje sobie sprawę, że twoja dzisiejsza nieobecność to wybór. A to, co ona czuje, nie jest zaproszeniem, to pozostałość. To resztki miłości, która nie została pogrzebana słowami, tylko pozostawiona do zgniłej na samotności. Więc milczy, a w tym milczeniu krzyczy, ale nikt nie słyszy. A może nawet ty byś nie usłyszał, nawet gdyby mówiła. Bo kto już oddalił się w środku, nie słyszy już tego, co przychodzi z zewnątrz. Ta osoba nauczyła się tego w najgorszy sposób, przy twoim śmiechu w innym miejscu. I nawet wiedząc wszystko, ta osoba wciąż kibicuje, nie w was, ale w ciebie. Kibicuje, żebyś dbał o tych, którzy są z tobą teraz. Kibicuje, żeby twój śmiech pozostał lekki. Kibicuje, żeby nikt nie musiał czuć tego, co ona czuła, kiedy zauważyła twoją nieobecność. Czy to jest miłość?
Nie. To jest koniec miłości, która jeszcze nie stała się żalem. To dojrzałość, to trzeźwość, to wiedzieć, że pragnienie dobra nie neguje bólu bycia porzuconym. Ta osoba nie pragnie wrócić, ale też nie pragnie zapomnieć, bo zapomnieć znaczy udawać, że się nie przeżyło. A ona przeżyła. Ciałem, śmiechem, całym sercem. Byłeś prawdziwy i zaprzeczenie temu byłoby kłamstwem wobec samej siebie. Ona tylko pragnie zrozumieć, dlaczego twój śmiech wciąż tak głośno w niej brzmi, nawet gdy wszystko wokół już się uciszyło. Ona już nie płacze. Nie pyta. Nie próbuje zrozumieć dlaczego, ale czuje. Czuje każdego dnia. To cicha bóla, dostrzegalna tylko dla tych, którzy żyją w jej wnętrzu. Nie ma dramatycznych kryzysów ani nocy rozpaczy. Jest ciągłe uciskanie, dyskretny pustka. Stała nieobecność, która chowa się w pauzach życia. Ta osoba nie musi pamiętać o tobie. Już jesteś odciśnięty. W piosenkach, które słucha, nie zdając sobie sprawy. W zdaniach, które powtarza, nie chcąc. W chwilach szczęścia, w których przez sekundę myśli, by podzielić się tym z tobą. Ale już nie dzieli, bo już nie może, bo już nie ma miejsca i mimo to wciąż tam jest. Imię, śmiech, refleks. Wszystko wciąż żyje, w ciele, które stara się iść naprzód. A najdziwniejsze jest to, ona idzie dalej. Robi wszystko, co musi robić. Pracuje, rozmawia, opiekuje się innymi, odpowiada na wiadomości. Ale w środku to tak, jakby zawsze coś było nie na swoim miejscu. Jakby jedna część była uśpiona. Jakby był dźwięk, którego nikt inny nie słyszy, a ona słyszy to przez cały czas. A ten dźwięk to ty. Wciąż jesteś tam w środku, nawet nie chcąc, nawet nie wiedząc, nawet nie wracając. Ona już nie pragnie twojego powrotu, ale wciąż nie wie, czy kiedykolwiek będzie w stanie cię całkowicie puścić. Czy ty też to czułeś? Tamta nieobecność, której nikt nie widzi, ale która nie opuszcza cię? Skomentuj tutaj. Wciąż tu żyję. Ta osoba zauważa, że nikt inny nie dotknął jej w ten sam sposób. Trudno to przyznać, bo próbowała. Próbowała zrobić przestrzeń. Próbowała sobie na to pozwolić. Próbowała zacząć od nowa, ale nie udało jej się. To nie tak, że nikt nie jest wystarczająco dobry. Nie chodzi o porównanie. Chodzi o wpływ. Dotknąłeś miejsca, do którego nikt inny nie dotarł. Rozmawiałeś z częściami niej, o których ona sama nie wiedziała, że istnieją. Wzbudziłeś uśmiechy, które nie były ćwiczone, a potem odszedłeś.
Zostawiając wszystkie te części otwarte, wrażliwe, odsłonięte. I kto przyszedł potem, nigdy nie zdołał wejść, bo ciało przyjmuje, ale dusza odrzuca. Ta osoba z czasem to dostrzegła i krztusi się za każdym razem, gdy ktoś próbuje się zbliżyć, a ona odpowiada tym, co pozostało. Reszta wciąż jest z tobą i nie wie, jak nazwać nowością coś, co nie ma już miejsca tam, gdzie wszystko wciąż nosi twoje imię. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy próbowałeś zacząć coś, ale zdałeś sobie sprawę, że wciąż jesteś uwiązany do kogoś? Jeśli tak, napisz, nikt inny nie dotknął jak ty. Ta osoba zdaje sobie sprawę, że musi puścić, ale nie wie, gdzie umieścić to, co czuje. Nie można tego zatrzymać, nie można tego wyrzucić, nie można tego oddać innej osobie. To uczucie, które nie rozpuszcza się. Nie znikniesz, nie znika z upływem czasu. Po prostu zmienia miejsce, zmienia formę, zmienia sposób, w jaki boli. A najgorsze jest to, że świat na to nie czeka. Ludzie oczekują, że już to przezwyciężyła, że jest w porządku, że przewróciła kartę. Ale ona wciąż utknęła w tym samym zdaniu, w tym samym akapicie, w tej samej przecinku, w którym przestałeś z nią rozmawiać i czyta to sama, każdego dnia, próbując znaleźć kropkę końcową, której nigdy nie miałaś odwagi napisać. Ta osoba dostrzega, że stara się zamknąć cykl z związanymi rękami i nikt tego nie widzi. A mimo to ta osoba cię nie obwinia. Mogłaby, ale nie robi, bo dostrzega, że nie zawsze wina ma swojego właściciela. Czasami ból pochodzi z życia, z rozstań, z różnych czasów, z pustek, które każdy nosi, nie wiedząc, jak sobie z nimi radzić. Ona cię nie obwinia, ale też nie zapomina. Nauczyła się żyć z tym, co było. Nauczyła się oddychać z tym ciężarem. Nauczyła się wstawać, nawet bez wsparcia. Ale to, co czuje, wciąż wibruje. Wibruje, gdy widzi cię online. Wibruje, gdy przypadkiem słyszy twoje imię. Wibruje, gdy twój śmiech znów się pojawia, pochodząc z miejsca, którego już nie może osiągnąć. Ona cię nie obwinia, ale tęskni, nie za twoją obecnością, ale za wersją siebie, która istniała z tobą. Ta osoba dostrzega, że straciła części siebie w momencie, gdy odszedłeś. I że może nigdy już nie wróci do tego samego stanu. Ta osoba chciała ci to wszystko powiedzieć, ale dostrzega, że nie jesteś już tą osobą, która by słuchała. Nie ma sensu pisać. Nie ma sensu dzwonić. Nie ma sensu próbować wyjaśnić, bo się zmieniłeś. A może to ona się zmieniła, ale to, co istniało między wami, już nie ma miejsca, gdzie mogłoby istnieć i dlatego milknie. Połyka każdą frazę, każde pragnienie, każdy impuls. Nie z powodu dumy, ale z powodu jasności umysłu, bo dostrzec koniec to nie to samo, co go zaakceptować. A zaakceptować to nie to samo, co zapomnieć. To tylko kontynuowanie. Z wszystkim wciąż w środku.
Czy kiedykolwiek połykałeś chęć powiedzenia, bo wiedziałeś, że po drugiej stronie już nikogo nie ma? Jeśli tak, skomentuj. Połknąłem chęć powiedzenia ci. Ta osoba wciąż cię czuje, ale już na ciebie nie czeka. I to jest dojrzałość. To jest przetworzony żal. To miłość, która stała się blizną. Ale nawet blizna czasami boli. Szczególnie gdy usłyszysz brzmienie twojego śmiechu, pochodzącego z miejsca, gdzie już nie jest nazywana. Ta osoba cię straciła, ale to, co najbardziej boli, to to, co wciąż żyje, nawet po końcu. A teraz ona tylko stara się jedno – iść w spokoju z tym, co wciąż pulsuje. Czy ty też to czujesz? Jeśli cię to poruszyło, podziel się z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć. Zapisz się do kanału, aby nie przegapić następnych. Napisz w komentarzu poniżej, co jeszcze w tobie żyje. I zostaw swoje lubię to. Pokazuje, że ta prawda powinna być nadal wypowiadana.